Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w dzisiejszym filmie i dzisiaj nakręcimy sobie włosy. Do tego celu użyję mojej lokówki, którą dostałam od Adriana na święta, więc jest już ze mną lekko ponad trzy miesiące, więc mogę o niej też co nieco powiedzieć. Więc co, może zacznę od kilku słów na temat właśnie tej lokówki. Jest to Remington Pearl C I dziewięćdziesiąt pięć. Jej cena waha się od stu dziesięciu do stu czterdziestu złotych. W tym momencie na Euro R T V A G D kosztuje sto dwadzieścia złotych. E, co dalej? Zakres temperatur, już Wam mówię, bo nawet nie pamiętam od ilu. Od stu trzydziestu do dwustu dziesięciu stopni Celsjusza. Ja zazwyczaj ustawiam sobie sto dziewięćdziesiąt stopni i dzisiaj... Oj, szybko się nagrzewa swoją drogą. Em, I dzisiaj właśnie będę robić loki na stu dziewięćdziesięciu stopniach. Najlepiej loki wychodzą na świeżo umytych włosach, wysuszonych. Ja mam włosy wczorajsze. Dzisiaj tylko sobie je lekko odświeżyłam taką odżywką i to szybciutko wysuszyłam, ale to inna sprawa. W każdym razie zobaczymy, jak dzisiaj będą się trzymały te loki na włosach jednodniowych, w sumie wczoraj, wczoraj rano mytych. Jeżeli chodzi o kabel, to jest bardzo długi, trzymetrowy kabel. Ja mam dosyć daleko gniazdko, około półtora metra ode mnie jest gniazdko w tym momencie. Kabel jest długi, taki zwykły kabel i co fajne, że on tutaj się kręci, nie ma mowy, żeby skręcić ten kabel, żeby coś nam tutaj się stało. Jeżeli chodzi o powłokę lokówki, jest to powłoka ceramiczna, em, taka gładziutka. Ja nie będę jej teraz dotykać, bo przed chwilą u-, uruchomiłam lokówkę, żeby zobaczyć zakres temperatury i w tym momencie ona się tak nagrzała, że jest po prostu gorąca. A to było dosłownie, nie wiem, pięć sekund. W każdym razie ona nagrzewa się do tych stu dziewięćdziesięciu stopni bardzo, bardzo szybko. No i to może nas w sumie zgubić i możemy zrobić sobie krzywdę, tak jak ja przed chwilką wystraszyłam się w sumie. Jeżeli chodzi o średnicę tej lokówki, jak widać, ona jest stożkowa, więc ona tutaj się zwęża. W najgrubszym miejscu to jest dwadzieścia sześć centymetrów, a w tym najcieńszym średnica to jest trzynaście milimetrów, powiedziałam centymetrów, oczywiście milimetrów. Także zakres tutaj jest, tu jest dwa razy tyle co tutaj, więc te loki też wychodzą fajnie, przy skórze są takie delikatniejsze, natomiast im niżej, tym bardziej robi się taki baranek, który w sumie lubię. Dobra, no to co, zaczynam kręcenie włosów. Mam przy sobie trzy kosmetyki, których używam właśnie do kręcenia włosów i przede wszystkim jest to coś na mm, ochronę przed wysoką temperaturą i mam tutaj Phil Smith, Be Gorgeous, S O S Rescue. Jest to właśnie taka mgiełka mm, chroniąca przed ciepłem, czy to lokówki, czy prostownicy, czy nawet suszarki. Jest to właśnie taka mgiełka. Kupiłam ją w Hebe za około siedemnaście złotych, nie jest to majątek, aczkolwiek za siedemdziesiąt pięć mililitrów to jest całkiem sporo. Szukałam mojej ulubionej, ulubionej mgiełki z Marią, niestety jej nie znalazłam w Hebe.
Więc wybór padł na tę mgiełkę, ja już jej kiedyś używałam. U Adriana mamy jest taka sama, także wiedziałam, czego się spodziewać. Jeżeli chodzi o utrwalenie loków, później oczywiście po każdym kosmyku spryskuję kosmyk lakierem do włosów. Tutaj mam akurat mój obecnie kończący się ulubiony spray do włosów, jest to Balea o zapachu wanilii, także bardzo, bardzo fajny i ciekawy zapach. To jest czwórka na sześć, czyli nie jest to najmocniejsza, najmocniejsze utrwalenie, ale ja je bardzo, bardzo lubię. No i na koniec, jeżeli będę chciała tutaj sobie zwiększyć objętość przy włosach, bo one tak troszeczkę leżą póki co, mam puder zwiększający objętość z Batiste. Coś takiego ma również Taft, um, jakieś tam jeszcze inne firmy widziałam, także to jest to. E, oczywiście przydadzą się takie mm, klamerki, ja je kupiłam w Rossmannie, mm, także one nam tutaj pomogą pozbierać się z, z wszystkimi włosami. E, no i oczywiście szczotka. Dzisiaj mam szczotkę I Q, tą, którą dobrze znacie u mnie już. No to co? Zaczynamy. Nagrzewam lokówkę na sto dziewięćdziesiąt stopni i zaczynamy kręcić loczki. Oczywiście przyda mi się jeszcze rękawica, która była, do, która była dołączona do lokówki, także za chwilę wracam już z rękawicą i będziemy kręcić. Ok, jestem z powrotem, mam rękawiczkę. Póki co podzielę włosy na partie. Ja to robię zazwyczaj tak, że dzielę głowę po prostu na pół. Te włosy chwilowo związuję z jednej części głowy, nimi zajmę się później. A teraz podzielę sobie te włosy na partie i właśnie w tym momencie przydadzą się te klamerki. Zazwyczaj robię to od dołu do góry albo od tyłu do przodu i chyba zrobimy dzisiaj od tyłu do przodu. Więc tutaj wydzielę sobie powiedzmy jedną trzecią włosów, może nawet troszeczkę więcej, a resztę skręcam i przypinam gdzieś tam z tyłu. Dobra, i tak to na razie wygląda. E, tutaj mam takie grube pasmo, tutaj podzielę to raczej na takie e, cztery kosmyki, no i zaczynam kręcić po kolei. Zakładam oczywiście rękawice. Lokówka już jest dawno nagrzana na sto dziewięćdziesiąt stopni i zaczynamy kręcić. Pierwsze pasmo, całe grube, najpierw rozczeszę i spryskam tym sprayem ochronnym. Biorę fragmencik włosów, tutaj właśnie najbardziej z tyłu. Lokówka skierowana dzióbkiem, że tak powiem, w dół i kręcimy włosy.
I tak wygląda pierwszy loczek. I ja w tym momencie już spryskuję go lakierem. Przerzucam go do tyłu i tak robię w sumie ze wszystkimi włosami. Zakręcam, oczywiście uważam na ucho, bo lokówka jest bardzo gorąca. I w zależności od tego, jak mocny chcę mieć, chcę mieć skręt, tak długo trzymam lokówkę. Na razie nie dbam o to, że tutaj tak wygląda nieciekawie, to później będziemy sobie naprawiać.
Ok, jedna strona jest już gotowa, jak widać jest to takie porządne, porządny skręt. E, oczywiście to będzie jeszcze zmodyfikowane, dlatego że to na razie tak wygląda, jak wygląda, ale będę to roztrzepywać i to zupełnie nabie-, za-, nabierze zupełnie mm, innego wyglądu. E, teraz zajmę się drugą stroną, e, tutaj głowy i za chwilę, za chwilę wracam do Was, żeby, mm, żeby to uło-, ułożyć trochę lepiej. No i chwilowo to wygląda właśnie tak. E, właśnie wyłączyłam lokówkę, także ona sobie, niech sobie stygnie. E, to, co mi się w niej podoba, to jest tutaj taka nóżka stópka, na której można postawić, mm, na każdej powierzchni tak naprawdę tą lokówkę i ona nie będzie dotykała blatu. W tym momencie stoi na biurku, leży w zasadzie i opiera się na tej nóżce, także fantastycznie nie dotyka blatu. E, no i co? Wyglądam właśnie tak. Wyglądam trochę jak pudelek, albo jakbym szła do komunii. E, natomiast teraz to porządnie roztrzepię i jeszcze raz spryskam lakierem i dodam trochę objętości, bo w sumie to się nawet przyda. Także teraz trochę trzeba to wytrzepać. No i tak to wygląda. W celu zwiększenia tej objętości na dłużej, e, użyję właśnie pudru, mm, do podniesienia, e, objętości. Jest to puder z Batiste, także posypię sobie trochę na głowę, trochę niedużo. I nadam sobie tej objętości, tak jak widać, w ten sposób. Spryskam włosy lakierem.
Tu jeszcze pogniotę sobie te włosy na długości. I to w zasadzie tyle. No. I tak wygląda efekt końcowy. Moim zdaniem jest super. E, chciałabym mieć takie włosy naturalnie, bardzo bym chciała, ale to zawsze tak jest, że kręcone włosy chcą mieć proste i odwrotnie. No i oczywiście ja się z tym zgadzam, ale, ale kurczę, podoba mi się to. Ekstra. Chciałabym mieć takie <laughs> włosy, naprawdę. E, dobra, to jest to. Zajęło mi to jakieś pół godziny, ale grzebałam się z tymi włosami tak naprawdę, więc e, myślę, że zrobiłabym to nawet szybciej, jeżeli miałabym gdzieś wyjść. Natomiast za zawsze jak mam wolny dzień, jak się grzebię, to mi to zajmuje po prostu więcej czasu. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podoba moja fryzura. No, oczywiście kciuki do góry, jeżeli, jeżeli Wam się podoba. No i co? Aha, dajcie mi jeszcze znać, czy, jak wyglądam w tym makijażu i w tych ustach, bo Adrian mi powiedział, że wyglądam, jakbym była chora. No, także to jest to. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!